Prezydent Stanów Zjednoczonych porusza się specjalnie zaprojektowaną, opancerzoną limuzyną znaną jako CadillacOne. To nie jest zwykły Cadillac. Auto powstało na bazie ciężarówki GMC Topkick. Żeby udźwignąć masę pancerza i zaawansowanych zabezpieczeń, limuzyna mierzy ponad 5 metrów długości i waży około 9 ton. Ma kuloodporne szyby o grubości około 12 cm, a pancerz chroni przed ostrzałem i eksplozjami. Wnętrze jest wyposażone w systemy ratunkowe. Zbiornik tlenu, zapas krwi pasującej do grupy prezydenta, a także łączność satelitarną, dzięki której może kierować państwem nawet w trakcie przejazdu. Nieoficjalnie mówi się również o zasłonach dymnych, klamkach z elektrycznym ładunkiem i systemach odpierania ataków chemicznych. Samochód zużywa ogromne ilości paliwa, nawet do około 20 litrów na 100 km, co pokazuje, jak masywna jest konstrukcja. Obecna generacja limuzyny została dostarczona w 2018 roku i powstało kilkanaście takich pojazdów w ramach kontraktu z tajnymi służbami Secret Service.